Yo, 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 yo. Śmiżelki, po nich uśmiech miej wielki. Zjadaj je codziennie i się wczuj w rytm tej piosenki. Są pyszne, mają różne kolorki. Razem z ziomalami układamy se z nich wzorki. Ej.
Witam, ale cześć, siemanko, z tej strony IssneN, a dzisiaj pogadamy sobie o najlepszym aktorze na polskiej scenie YouTube. Serio, takiego aktora to w polskich filmach szukać ze świecą czy coś. Chodzi mi tu głównie o Dawida Czecha. Zanim jednak zaczniemy, to podnieście mi jego i dajcie łapkę w górę pod tym filmem, a Jeff the Killer do was nie przyjdzie. Zapraszam na odcinek. O kanale Dawida Czecha zrobiło się głośno, jak ten ewidentnie kradł materiały i miniaturki do filmów z zagranicy, ale to, co on teraz robi, to przeszło moje oczekiwania. Ogólnie na kanał Dawida Czecha trafiłem przez przypadek i w sumie od pierwszej sekundy tego żałowałem. Zobaczcie sobie, co on ma na kanale. Wywołałem Jeff the Killera, który zabił Daniela o 3 w nocy, wtedy stało się to. Gwiazdka, szok, gwiazdka. Zadzwoniłem do Jeff the Killera o 3 w nocy, wtedy powiedział mi to. Trzy kropki, otwieranie nawiasu, pomocy, wykrzyknik, zamykanie nawiasu. Boże święty, takiego raka, co on mi dostarczył w ciągu pierwszych sekund filmu, to nie dostarczył mi nawet mój własny rak. Pierwsze sekundy tych filmów to po prostu najlepsze streszczenie, jakie mogło być. Istny pokaz aktorstwa, którego poziomu nie umiem określić. Jest to po prostu istne arcydzieło wśród polskich filmów, ale zobaczcie to sami.
Oj, patrzcie moją rękę, moją rękę. Jak się trzęsie. No, Jeff the Killer. Mordeczki, zostawicie pod tym odcinkiem 10 tysięcy łapek w górę, to te drzwi, mordy, otworzę. Lamana samana, lamana samana. Kasia, zamykaj to.
Zastanawia mnie tylko, dlaczego ten człowiek ma więcej przygód w jednym 10-minutowym odcinku, niż ludzie widzą w całym godzinnym horrorze, którego mogą obejrzeć w telewizji albo na Netflixie. Dawid widać znalazł sobie sposób na zarobek, szkoda tylko, że jest to tak przeruchany fake w internecie, że jego popularność przeminęła 10 lat temu, gdzie jeszcze jego widzów nawet nie było na świecie. Ale dobra, sądząc po komentarzach, to serio ludzie, którzy w to wierzą, mają jakieś ujemne IQ. Dawid bierze sobie przeruchaną creepypastę i nagrywa o niej film, a potem siedmiolatki pięknie dają mu na tym zarobić. Wprawdzie zrobione jest to dość chujowo, nie ukłamujmy się, bo zapisał sobie numer do kolegi jako Jeff the Killer, a potem zadzwonił i zgrywał głupa przed kamerą. Potem ktoś mu zatrzasnął drzwi, kolega, i też niby Jeff the Killer to zrobił. Kolega ukradł mu jabłko i pewnie też Jeff the Killer to zrobi. Ciekawi mnie tylko, czy jak mu pies na przykład nasrał w pokoju, to czy ten też pomyśli, że to Jeff the Killer i zrobi o tym odcinek? Jego widzowie pewnie oglądają to i w to wierzą, a potem w nocy się boją, że Jeff the Killer przyjdzie do nich i ich zacznie straszyć. Naprawdę, po przeczytaniu komentarzy mam wrażenie, że ludzie mają chyba mniejsze IQ od mojego psa.
What the f... Ej, słyszysz to? Hello! Halo, Jeff? Jesteś tutaj ze mną? Halo? Ej, widziałem twarz, mordy! Ej! Mordy, widziałem twarz!
Ej, ale IssneN, ty się nie śmiej, bo co jeśli to prawda i Dawid serio jest nawiedzany przez Jeff the Killera, a co jeśli na live Dawid zginie? Kogo ja będę oglądać, jak nie mojego ukochanego Dawida Czecha? A, biedny Dawidek jest nawiedzany, pomocy. Creepypasty o Jeffie były nawet spoko, bo słuchało się tego i nawet jakoś to działało na psychikę. Ale to jest jakaś parodia i zbiór debilizmu w jednym. Gość chodzi po piwnicy i co chwilę mówi: mordeczki, strzelcie suba, a zadzwonię do Jeff the Killera. Mordeczki, zostawcie łapkę w górę, to otworzę te drzwi. Mordeczki, patrzcie, co się dzieje z tymi drzwiami. Najgorszy w tym filmie jest tylko jego piszczący głos, kiedy coś się dzieje. Moje słuchawki mają przestery, jak podgłośnię go na maksa. No widać, muszę chyba kupić specjalne słuchawki do oglądania Dawida Czecha, bo te naprawdę nie wytrzymują przy tak wielkiej piszczałce. Ciekawe tylko, jakby go na przykład przestraszył mój York, to jak on by piszczał. Jego filmy to jedna wielka komedia, albo jakiś komediodramat, bo z tego co widzę, to pierwsze co włącza się film i na początku się śmiejesz, a po chwili zaczynasz płakać, bo takie coś jak Dawid Czech egzystuje na naszym świecie i do tego nagrywa filmy dla pewnej ilości osób. Najgorsze jest to, że Dawid Czech jest mądry. On dobrze wie, co on robi, tylko wykorzystuje to, że widzowie mu wierzą i zarabia na tym pieniądze. Ale to go jednak nie usprawiedliwia w niczym, że po prostu to jest jeden wielki cyrk. Typ robi 7-minutowe odcinki, a potem wstawia końcową wstawkę, aby film przedłużyć do 10 minut i wstawić jak najwięcej reklam. Serio, to jest po prostu śmieszne, dla mnie to jest żałosne. Mógłby zrobić na przykład taki 10-minutowy odcinek, po prostu, a nie, że 3 minuty na końcu on sobie specjalnie przedłuża. Przecież ludzie to zobaczą, ludzie to widzą, że ty przedłużasz odcinek na siłę. Już nawet przy tych 10 minutach widzieliby, że ty to przedłużasz na siłę. Gdybyś na przykład mówił wolniej, to wtedy by było spoko, bo wtedy by zrobiło się z 10 minut. Ale ty zapierdalasz tą mordą jak pojebany, no i kurwa, no potem wychodzi 7-minutowy odcinek. Tak też mógłbym mówić, to mojego pierdolenia by było tutaj 2 minuty. No i no nie rozumiem tego, naprawdę, że go ludzie nie hejtują za to, że na siłę przedłuża odcinki. Dobrze, ja się z wami żegnam, myślę, że to by było na tyle. Do usłyszenia i życzę miłego dnia. Oczywiście tutaj jeszcze, co mogę tutaj powiedzieć? A, zrobiłem dla was Discorda i wszystko macie w opisie. Tak samo fanpage'a mojego macie w opisie, grupę zarchiwizowałem, sorry. No i ogólnie strzelcie tutaj łapkę, subskrypcję i co tylko chcecie, nie wiem, podskoczy mi jego, Jeff the Killer do was nie przyjdzie, nie wiem, co mogę powiedzieć tutaj, żeby mieć tyle łapek co Dawid. Dobra, ja się z wami żegnam, do usłyszenia, elo.
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.